Odkryj lato w Ustroniu to tytuł rodzinnej gry terenowej, do której w ostatnią sobotę zaproszono wszystkich miłośników rozwiązywania zagadek.
Miała to być gra z okazji Dnia Dziecka, siłą rzeczy przesunęliśmy ją troszeczkę w czasie, jest dzisiaj. Komplet zapisanych osób był już przedwczoraj. Mamy 150 uczestników, 40 drużyn z całej Polski praktycznie. Mamy ekipy z Warszawy, mamy ekipy z okolic Poznania, oczywiście tutaj ze Śląska. Cieszymy się bardzo i liczymy na to, że uda nam się podobną grę zorganizować również w lipcu.
W zabawie mogły wziąć udział maksymalnie pięcioosobowe drużyny, których zadaniem było odgadnięcie hasła i specjalnego szyfru. Aby tego dokonać, należało odwiedzić charakterystyczne dla Ustronia punkty.
Trasa to około 5 km. Jest to zlokalizowane tutaj w rejonie Ustroń Zawodzie i Ustroń Centrum, więc myślę, że uczestnicy z małymi dziećmi są w stanie zrobić tą naszą trasę. Limit jest od 10 do 13, więc około 3 godzin na 5-kilometrową trasę, więc myślę, że na spokojnie w takim rodzinnym spacerku sobotnim.
Każda z drużyn otrzymała kartę z zadaniami oraz mapę. Po krótkiej naradzie można było ruszać w trasę.
Fajna pogoda, zabraliśmy ze sobą dzieci. Poza tym od dłuższego czasu nic się nie działo, więc trzeba troszeczkę ruszyć się i zobaczyć co i jak.
Interesują nas takie zabawy ze względu na to, żeby dostarczyć młodszym odpowiednią dawkę ruchu i określonej zabawy, która jest dość ciekawa.
Chcę szukać skarbów.
Gra terenowa Odkryj lato w Ustroniu nie była formą rywalizacji. Wygrywała każda drużyna, która w regulaminowym czasie zdołała rozszyfrować zagadki. Uzyskany kod pozwalał otworzyć skrzynię z nagrodami, którymi były pamiątkowe medale.